Punkt brew. Czuję w sobie wyzwalającą, nieograniczoną wolność. Bok oka. Jestem wolna, jestem wolny. Pod okiem czuję w sobie swobodę i lekkość. Pod nosem uczę się cierpliwości i wytrwałości. Broda. Uważnie wybieram od dziś to, co wkładam do mojego umysłu i mojego ciała. Obojczyk. Uważnie wybieram to, czym karmię moją duszę. Pod pachą. Moje granice są szanowane. Głowa. Ludzie odnoszą się do mnie z szacunkiem. Brew. Proponują mi zawsze najkorzystniejsze rozwiązania. Bok oka. Mam prawo do zadawania pytań. Pod okiem. Mam prawo do uzyskania odpowiedzi, których szukam. Pod nosem. Odmawiam tego, co stoi w sprzeczności do moich wartości. Broda. Rozumiem, jak jest. Akceptuję ludzi i świat. Obojczyk. Otaczają mnie ludzie, którzy są spójni z moim autentycznym ja. Pod pachą. Ludzie, z którymi czuję się dobrze. Głowa. Jestem dojrzałą kobietą, dojrzałym mężczyzną. Brew. Która, który realizuje swoją podstawową potrzebę, jaką jest wewnętrzne poczucie wartości. Bok oka. Potrafię myśleć z korzyścią i dobrem dla siebie. Pod okiem. I z korzyścią dla mojego otoczenia.
Pod nosem stawiam czoła życiowym wyzwaniom. Broda. Mam w sobie zgodę na siebie. Obojczyk. Nawet kiedy nie jestem idealna, idealny. Pod pachą otwieram się na powodzenie i dobrobyt. Głowa. Otwieram się na siebie. Brew. Zasługuję na zaspokojenie moich potrzeb i pragnień. Bok oka. Osiągam to, co jest dla mnie ważne. Pod okiem. Cieszę się każdym krokiem w kierunku zmiany. Pod nosem. Cieszę się owocami swojej wytrwałości. Broda. Ufam swojemu ciału i swojemu umysłowi. Obojczyk. One są ze sobą spójne. Pod pachą. Współpracują ze sobą. Głowa. Daję sobie wszystko. Brew. Zawsze jestem świadoma, świadomy. Bok oka. Moich myśli, słów i działań. Pod okiem. Skutecznie reaguję na nowe szanse i możliwości. Pod nosem. Radzę sobie świetnie z każdą zmianą. Broda. Nowe, nieznane budzi we mnie ciekawość. Obojczyk. Zawsze mam energię, aby zacząć od nowa. Pod pachą. W życiu doznaję tego, co najpiękniejsze. Głowa. Zarówno na poziomie emocjonalnym, duchowym, jak i fizycznym. Brew. Odkrywam i ujawniam moje talenty. Bok oka. Rozpoznaję moje wewnętrzne zasoby. Pod okiem. Komunikuję się zawsze uczciwie, świadomie i otwarcie.
Pod nosem zasługuję na miłość. Broda zasługuje na wartościowe życie. Obojczyk. Mam wiele do zaoferowania. Pod pachą mam w sobie poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Głowa. Odczuwam radość z tego, kim jestem.